Witam was, dzisiaj gramy w chowanego. Słuchajcie, gramy z Wojtenem. A, słuchajcie, wpadajcie na kanał Wojten. U niego będzie druga, u niego druga część będzie chowanego. I Tymon, u niego będzie trzecia część. Też wpadajcie na kanał Tymona. Jego kanał to Wojten.
Siema, jestem Marek, a dzisiaj Naprawdę będę nazywał XGL.
No i subskrybujcie. I wpadajcie na kanał XL, bo będzie druga XGL i bo będzie u niego druga część.
XGL.
U Wojtena raczej nie będzie. U XGL wpadajcie na jego kanał.
XGL.
XGL wpadajcie na jego kanał. U niego będzie druga część.
Dobra, zaczynam chowanego. Tak, ale dopiero za 4 lata zakładam na kanał.
A u... Czemu to za 4 lata zakładasz kanał?
Bo to
Nie!
Dobra, to liczę, ja nie. Ja nie.
Dobra, to na drugiej części. Dobra!
Liczę.
Raz, do ilu? Raz, dwa, no tak nie liczę. 3, 4, 5. I wpadajcie na kanał Wojten, trzecia część. XGL nie będzie, bo za 4 lata dopiero. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, no. Okej! 4, 2, 4, 2, 5, 7, 8. Szukam! Szukam! No ja! Okej. No, muszę, jak zawsze on mi, słuchajcie, musi niszczyć życie. Jeszcze najgorzej bez kół. Jeszcze nie. A słuchajcie, Ja nie mogę, Wojtek! Ile będę mieć pamięci przez ciebie stracone? Aż. W końcu. No to ja już chcę szukać, no! Dobra. A i tak. Tak ich znajdę od razu, patrzcie. Od razu będą. I wpadajcie na kanał Wojtek, druga część u niego chłopca. Siema. Tymon był pierwszy.
Nie, to jest Wojtek. Ja.
Tymon był pierwszy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Ale nie tak szybko!
Nie tak szybko!
Nie ma tak! Oszukujesz, Tymon Urbaniak!
Okej, mam nadzieję, że mnie znajdzie.
To jest szybko. To ostatni to szuka. Taki będzie. Okej? Już.
Aaaa!
To ostatni. To będzie szukał.
Jeszcze nie znacie tego czerwonego, tego gościa twarz, tego czerwonego w kurtce. Ani imienia.
Ej! To będzie ostatni, to liczył.
Wkrótce poznacie. No nie, to jest nieuczciwe. To jest nieuczciwe.
Gdzie ostatni? No? Gdzie ostatni? Ale to ostatni. Ale to ostatni. Ale ostatni.
To jest nieuczciwe przecież.
No ostatni to będzie się liczył.
Co? No ale ja się liczyłem.
No to Maryna.
No dobra, od ilu?
Do.
Od 1 do 10.
Dobra. Ja wybieram 2. 2.
A ty jaką liczbę?
5.
Dobra, to ja 7.
Ile to jest?
A ty co wybrałeś?
Ale 2. Ja liczę.
A ty, Tymon, co wybrałeś?
5. To ile jest?
To już jest, to jest dodać 5 jest 7.
Dobra.
Czekaj, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 to jest.
Dobra. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
8,
9, 10, 11, 12, 13, 14. Nie.
14 jesteś!
Jeszcze raz! Dobra. Bo
Na ciebie wpadło i tak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15.
Ale 14!
Nie, jeszcze raz!
14 było!
Jeszcze raz! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4.
Jesteś.
Nie!
No jesteś.
Nie zagram w papier kamień!
Nie, już jesteś i tak.
Papier kamień! Papier kamień!
Jesteś już! Jesteś już!
A potem mi berka, ty mówisz berka! Ej! Ty mówisz berka!
Ha! Dobra, teraz słuchajcie, berek. Wow, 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 wow. Zostaw mnie! Zostaw mnie! Czekajcie, mam stopa! Mam stopa!
Nie! Ja też!
Koniec stopa.
To jest to!
O kurde.
O ja. Wpadajcie na kanał Fifi Maciek 15. To co latało zdjęcie nie jest fake. Nie fake! Sorry, ki. Okej. To był chyba, słuchajcie, chowany krótki. Nie nagram. Dobra. Chowany? No chowany miał to być. A druga część będzie u Wojtka. Wojtena!
U mnie będzie u XGL.
Wpadajcie na kanał Wojten, u niego druga część.
XGL. XGL.
XD jesteś. Jest! Wow! Wow! Okej, słuchajcie, to było na tyle. Chyba. Krótsze to było.
Dobra, idziemy do
Niestety kolega nie miał czasu. Dużo. Przykro mi. Tak, idziemy już do domu. Kolega już jedzie. Chodźcie. Wpadajcie na kanał Wojtena.
Patrz, fajnie mi wyszło.
A będę wrzucać to na YouTube'a. Ja to na YouTube'a będę wrzucać jak coś. Więc, wiecie. Nie widzicie.
Idziemy? No dobra.
Słuchajcie, już kolega pojechał niestety. Tak, już idziemy do domu, chodź.
No.
No idziemy już, chodź. A tak się, słuchajcie, niestety to było na tyle.
34.
Krótsze coś to było, ale przykro mi, ale tak wyszło, słuchajcie, niestety. No ale wpadajcie na kanał Wojtena, bo jego będzie druga część, a przed nami kawał...
Czwarta część.
Nie, druga część u Wojtena. U ciebie będzie druga część, jak pójdziemy znowu do niego, okej? Także wpadajcie na kanał Wojtena, druga część u niego. Sorry, to długo powtarzam, ale wpadnijcie. I też zasubskrybujcie jego kanał. No i słuchajcie, do następnego. My mamy kawał drogi mamy teraz kawał drogi, żeby do domu. Bo się przeprowadziliśmy, jak wiecie, 29 listopada, ale niestety mi wyszło 1 grudnia, bo internetu wtedy nie było. No słuchajcie, to było już na tyle i widzimy się i do następnego filmu się widzimy. Pa.
No to idziemy do Matka.
Co?
Dobra.
No co to ma?
Sprawdź.